Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy paszteciki z farszem jajecznym. Potrzebować będziemy na ciasto trzy szklanki mąki pszennej, szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt, łyżeczkę soli i tutaj mam rozczyn dwieście mililitrów letniej wody i cztery deko drożdży. Drożdże rozmieszałam, dodałam pół łyżeczki cukru i pozostawiłam na dziesięć minut. I tutaj mam dwie łyżki stopionego masła. I składniki łączę. Ciasto pozostawię do wyrośnięcia w ciepłym pomieszczeniu na godzinę. Ciasto musi podwoić swoją objętość. Wyrabiamy ciasto, a na farsz jajeczny będziemy potrzebować osiem jajek. To są małe jajka, więc więcej. osiem jajek, dwie łyżki majonezu, szczypiorek, sól i pieprz. Dokładnie. Ja pokroję jajka na mojej ręcznej krajalnicy, a szczypiorek posiekam. I połączymy z majonezem i doprawię solą i pieprzem. Tak, ciasto zarabiamy i pozostawię do wyrośnięcia. Możemy to zrobić w robocie. Przekładamy składniki do robota, uruchamiamy i gotowe ciasto wyjmujemy. Tak, ciasto już mam zarobione i teraz, tak jak wspominałam, tak wygląda. Przykrywam i pozostawiam do wyrośnięcia. Ciasto nam pięknie urosło, przerabiamy i ja formuję taki wałek i będziemy kroić na porcje.
I jeszcze raz pozostawimy do wyrośnięcia. Formujemy i pozostawiamy do wyrośnięcia. Tak na dziesięć minut, aby one przykrywamy, aby one ponownie wyrosły. I tak zrobię z pozostałym ciastem. Ciasto tak wygląda. Farsz, tak jak już wspominałam, jajka pokroi-, pokroiłam na ręcznej krajalnicy. Doprawimy solą i pieprzem. Dołożę majonez i dokładnie nadzienie jajeczne pomieszam. Jeżeli byśmy mieli większe jajka, to automatycznie mniej dajemy. Ja miałam małe jajka, więc dałam więcej. Tak, i już mam nadzienie przygotowane. I teraz będziemy wałkować, nakładać i zwijać. Dosyć cienko wałkujemy. Tak to wygląda. Jeszcze może troszeczkę. Na brzegu układam porcję. Muszę sobie pomóc drugą łyżką. Porcję nadzienia. Zakładam w ten sposób i zwijam. Tak to wygląda i zwijam. I drugi zrobię. Wałkujemy. Taki prostokąt wałkujemy. Starajmy się, by on był dosyć równy. Dajemy porcję nadzienia. Zakładamy w ten sposób. Zwijamy i zwijamy całość.
Tu troszeczkę słabo rozwałkowałam. Zawsze pamiętajmy, aby ta końcówka była pod spodem, w ten sposób. I tak zrobię z pozostałą częścią ciasta. Wałkujemy prostokąt. Dajemy porcję nadzienia. Zakładamy i zwijamy. I tak zrobię do skończenia składników. Paszteciki drożdżowe z farszem jajecznym. Paszteciki mam przygotowane. Teraz wierzch smarujemy mlekiem i posypię sezamem. Będziemy piekli trzydzieści minut w stu osiemdziesięciu stopniach. Tak, mam posmarowane i teraz posypuję sezamem. Może być słonecznik, może być sezam, może być czarnuszka. Co w domu ulubimy po prostu, to zawsze posypujemy. I tak paszteciki drożdżowe z farszem jajecznym wędrują do piekarnika. Na trzydzieści minut w stu osiemdziesięciu stopniach. I tak oto paszteciki drożdżowe z farszem jajecznym mamy upieczone. One są bardzo gorące, a tak wyglądają w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Paszteciki drożdżowe z farszem jajecznym.